I believe that this nation should commit itself.
Choć Izrael nigdy oficjalnie nie potwierdził posiadania broni atomowej, to jest pewne, że taką bronią dysponuje. Tel Awiw nie zdecydował się też podpisać układu o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej. Izraelscy politycy tłumaczą to interesami bezpieczeństwa narodowego swojego kraju. W jaki sposób izraelskie państwo zdobyło śmiercionośną broń? Tego dowiecie się już za chwilę. Zapraszam na najnowszy odcinek serii Powojnie oraz na stronę powojnie.sklep.pl, gdzie dostępna w sprzedaży jest moja pierwsza książka. Tuż po ogłoszeniu niepodległości przez Izrael w 1948 roku premier David Ben Gurion uznał, że jego ojczyzna powinna posiadać własną broń jądrową. W końcu osoby, które przyczyniły się do jej skonstruowania, w tym Einstein oraz Oppenheimer, byli pochodzenia żydowskiego. Dlatego już w 1949 roku na pustyni Negev rozpoczęły się badania związane z poszukiwaniami źródeł uranu potrzebnego do stworzenia bomby. Równocześnie na zagraniczne studia zaczęli być wysyłani absolwenci fizyki, którzy w Stanach Zjednoczonych mieli zdobyć bezcenną wiedzę dla izraelskiego programu nuklearnego. Zaledwie 3 lata później powstała Komisja Energii Atomowej, której przewodniczącym został Ernst Bergman, który niemal od początku był zdania, że w tej kwestii należy zacieśniać współpracę z Francuzami, co jak się później okaże, stanie się faktem. Zresztą Paryż był wówczas głównym dostawcą broni dla młodego państwa. W połowie lat 50. Izrael podpisał ze Stanami Zjednoczonymi umowę o współpracy nuklearnej. Było to pokłosiem przemówienia ówczesnego prezydenta USA Dwighta Eisenhowera, który w 1953 roku zapowiedział udzielenie amerykańskiego wsparcia dla krajów, które będą zainteresowane pokojowym wykorzystywaniem energii atomowej. Wobec kryzysu sueskiego w 1956 roku Francuzi zgodzili się sprzedać Izraelowi mały reaktor badawczy. Rok później podpisana została kolejna umowa zakładająca nuklearną współpracę między oboma krajami. Dlatego już w 1958 roku uruchomiony został izraelski program atomowy. Sercem projektu było nuklearne centrum badawcze Negev, 10 km od miasta Dimona. Pierwszy izraelski reaktor atomowy w przyszłości miał posłużyć do stworzenia izraelskiej bomby atomowej. Izrael przekonywał, że budynki na środku pustyni Negev należą do fabryki z branży włókienniczej. Dopiero w 1960 roku premier Izraela David Ben Gurion przyznał, że jest to reaktor nuklearny.
Na początku lat 60. izraelscy politycy przestali oglądać się na Waszyngton i inne stolice zachodniego świata. Wkrótce miały ruszyć prace nad izraelską bombą atomową. Problemem było jednak pozyskanie surowców oraz technologii i sprzętu potrzebnego do realizacji tego nuklearnego przedsięwzięcia. Dlatego premier Szimon Perez pod koniec lat 50. utworzył nową komórkę wywiadowczą. Jej celem miało być uzyskanie za granicą materiałów i informacji dla zaprojektowania bomby. Nowa służba otrzymała nazwę LAKAM, czyli Biuro Łączności Naukowej. Szefował jej Benjamin Blumberg, który zdawał sobie sprawę, że zachodnie państwa niespecjalnie są zainteresowane tym, aby Izrael uzyskał tak niszczycielską broń. Zdecydowanie przeciwny był Waszyngton, a Paryż zdawał się być na tyle chwiejnym sojusznikiem, że szersza współpraca nie wchodziła w grę. W tym celu Blumberg zacieśnił współpracę z izraelskim wywiadem, a szef Mossadu Meir Amit, zgodnie z wolą rządzących, zdecydował się mu pomóc. Kiedy przywódcą Francji został generał de Gaulle w 1958 roku, Francuzi zaczęli stawiać warunki. Izraelska elektrownia atomowa miała być pod stałą obserwacją międzynarodowych inspektorów, co zdecydowanie nie odpowiadało władzom Izraela. Dyskusje w tej sprawie stale się przedłużały. A jako że zawarte porozumienia nie spełniały oczekiwań obu stron, w 1963 roku dostawy paliwa uranowego do Izraela z Francji zostały wstrzymane. Blumberg miał rację. Na Paryżu nie można było polegać. O pomocy ze strony Waszyngtonu tym bardziej można było zapomnieć. Komórka wywiadowcza LAKAM zaczęła mieć kluczowe znaczenie. Tym bardziej, że na ten cel izraelscy politycy nigdy nie szczędzili pieniędzy. Aby zachować wszystko w tajemnicy, środki przeznaczone na projekt nuklearny były ukrywane w budżetach innych przedsięwzięć Ministerstwa Obrony. Równocześnie Izrael wspierali Brytyjczycy, którzy w latach 60. przesłali na Bliski Wschód m.in. specjalistyczne chemikalia do ponownego przetwarzania oraz próbki materiałów rozszczepialnych. Wielka Brytania wysłała też około 20 ton ciężkiej wody, dzięki której możliwe stało się uruchomienie pierwszego izraelskiego reaktora. Aby ukryć transakcję przed światem, sprzedaż dokonana została z wykorzystaniem norweskiego pośrednika. Blumberg otrzymał ze strony Ministerstwa Spraw Zagranicznych zielone światło na wysyłanie do izraelskich ambasad własnych atasze naukowych. Wcześniej ich życiorysy prześwietlał Mossad. W tej grupie znaleźli się fizycy i chemicy, a także inżynierowie pracujący wcześniej m.in. na rzecz izraelskiej energii atomowej. Ich zadanie było proste. Obserwować sytuację za granicą i gromadzić wszystkie interesujące informacje, a także nawiązywać kontakty, które w przyszłości mogą zaprocentować przy budowie bomby atomowej. Co ważne, chronił ich immunitet dyplomatyczny. W przypadku oskarżeń o działalność szpiegowską zawsze mogli wrócić do Izraela.
Ale Lakam prześwietlił też środowisko izraelskich naukowców, którzy przebywali w tym czasie za granicą. Osobom, które uznane zostały za interesujące pod kątem pozyskiwania informacji, Biuro Łączności Naukowej proponowało współpracę. Skuteczność pod tym względem była całkiem wysoka. Większość Izraelczyków zgadzała się pomóc Blumbergowi. Tym sposobem powstała ogromna siatka wywiadowcza, której źródłem informacji były ośrodki naukowe znajdujące się na całym świecie. Jako że Amerykanie zdawali sobie sprawę z prac nad bombą w Izraelu oraz działań izraelskiego wywiadu za granicą, każdy izraelski pracownik naukowy przebywający w USA był pod stałą obserwacją amerykańskich służb. Agenci FBI czasem spotykali się z nimi osobiście. Straszyli ich, że jeżeli będą kontynuować swoje działania, zostaną natychmiast wydaleni z kraju lub trafią do więzienia. W ściśle tajną operację zaangażowani zostali również izraelscy przedsiębiorcy prowadzący zagraniczne interesy. Na współpracę z Lakam zdecydował się m.in. Eliyahu Sacharow, który w przeszłości zajmował się m.in. przemytem broni ze Stanów Zjednoczonych oraz Meksyku. W latach 60. trudnił się importem drewna dla przemysłu meblarskiego. Był syjonistą z krwi i kości, dlatego Blumberg poprosił go o nawiązanie kontaktów z niemieckimi biznesmenami, którzy mogą pomóc Izraelowi w pozyskaniu materiałów chemicznych. Ani jemu, ani Sacharowowi nie przeszkadzał fakt, że osoby, do których wtedy dotarli, w przeszłości były nazistami. Sacharow rozpoczął rozmowy z właścicielami firmy Asmara z siedzibą w Wiesbaden w zachodnich Niemczech. Szczególnie bliskie relacje nawiązał z byłym pilotem Luftwaffe Herbertem Schilzenem, od którego kupił klej dla swojej firmy. Dobijając targu, zaprosił Niemca do swojej ojczyzny. Na miejscu Schilzen spotkał się z Blumbergiem i innymi osobami z izraelskiego Ministerstwa Obrony. Choć nazywali go nazistowskim pilotem, nie przeszkadzało im to swobodnie dyskutować z dawnym wrogiem, co Niemcowi również się bardzo podobało. Miło przyjęty niemiecki biznesmen zdecydował się im pomóc, jednocześnie nie zdając sobie sprawy, że materiały, które ma im sprzedać w przyszłości, posłużą do skonstruowania bomby atomowej. Sacharow rękoma Niemca pomógł Blumbergowi pozyskać wapń potrzebny do obróbki metali miękkich oraz fluorku uranu. Materiały oficjalnie zamówiła firma Sacharowa. Na statkach do Izraela płynął zamknięty w beczkach wapń. Transport realizowany był z różnych portów w Europie. Wszystko było organizowane tak, aby Zachód i państwa arabskie nie zorientowały się w sytuacji. Tymczasem Sacharow stale rozbudowywał swoją szpiegowską siatkę w zachodnich Niemczech. Wszystko przebiegało sprawnie aż do 1966 roku. Podczas cumowania w rotterdamskim porcie na izraelskim statku Cefat wybuchł pożar.
Choć holenderskim strażakom szybko udało się opanować ogień, to podczas akcji gaśniczej woda zalała ładownię statku. Znajdujące się w środku beczki zaczęły się pienić i podskakiwać. Przedstawienie rozgrywało się pod okiem kamer oraz aparatów fotograficznych holenderskich mediów. Wiele wskazywało na to, że za chwilę ściśle tajna operacja zostanie zdekonspirowana. Zanim pożar został ugaszony, Sacharow był już w samolocie w drodze do Holandii. Po przybyciu na miejsce kłamał, że jego ładunek nie stanowi żadnego zagrożenia. Nie zamierzał jednak ujawniać zawartości beczek. Wszelkie dyskusje ucinał, informując, że dziwnie zachowujący się materiał wykorzystywany jest do produkcji specjalistycznego kleju. Aby załagodzić sprawę, zaproponował władzom portu dodatkowe pieniądze za poniesione szkody. Holendrzy przystali na tę propozycję. Sacharow zorganizował też jednostkę, która przejęła ładunek z częściowo zniszczonego statku. Ludzie wysłani przez Sacharowa usunęli też wszelkie ślady po zaistniałej sytuacji. W grudniu 1965 roku Sacharow skontaktował się z Tel Awiwem, informując, że jego przyjaciel z Belgii ma do sprzedania uran pochodzący z belgijskiego Kongo. Sprawa była niezwykle zagadkowa i jednocześnie niebezpieczna dla Izraelczyków. Dlatego przygotowania do przeprowadzenia transakcji trwały aż 3 lata. W tym celu Sacharow dogadał się z Shilzenem, aby to jego firma Asmara została nabywcą składnika potrzebnego do budowy bomby. Cena 4 miliony dolarów nie stanowiła żadnego problemu. Niemieckie przedsiębiorstwo, aby uzasadnić swój zakup, przekazało do Europejskiej Wspólnoty Energii Atomowej informację, że planuje wykorzystać uran w ramach prac nad produkcją barwionych materiałów. Ostatecznym odbiorcą miała być mediolańska firma Saica, specjalizująca się w dostarczaniu barwników do tekstyliów. Szefem włoskiej firmy był w tym czasie przyjaciel Shilzena. Euratom zatwierdził transakcję. Jego inspektorzy nie znaleźli niczego niepokojącego. W końcu całe przedsięwzięcie miało zostać zrealizowane na terenie Starego Kontynentu. A tymczasem wystarczyło nieco więcej czasu poświęcić tej sprawie, aby zorientować się, że włoskie przedsiębiorstwo znajduje się na skraju bankructwa i nie posiada odpowiedniej infrastruktury, żeby pracować z uranem. Do przetransportowania uranu potrzebny był statek. W tym celu Sacharow przy wsparciu izraelskich tajnych służb zarejestrował w Szwajcarii firmę transportową Biscayan Trading Corporation. Oficjalnym właścicielem był Dan Ert Erbel, tajny współpracownik Mossadu. Pierwszym zakupem firmy był pływający pod liberyjską banderą tankowiec Scherzberg A.
W listopadzie 1968 roku afrykański uran trafił do Antwerpii. Następnie 560 beczek zostało załadowanych na pokład tankowca należącego do szwajcarskiej firmy. Teoretycznie jednostka płynęła w kierunku Genui. Jednak w drodze przez Morze Śródziemne Scherzberg A spotkał się z innym statkiem, który po przejęciu ładunku obrał kurs na port Ashdod w Izraelu. Na miejscu beczki zostały przewiezione do reaktora w Dimonie. Zachodnie służby zorientowały się w sytuacji dopiero gdy tankowiec, który pierwotnie miał dotrzeć do Włoch, ostatecznie pojawił się w Turcji. Na jego pokładzie nie tylko nie było żadnej beczki, ale też całej załogi. Takich tajnych operacji było w tym czasie więcej. W latach 60. w niewielkim mieście Apollo niedaleko Pittsburgha znajdowała się centrala firmy Nuclear Materials and Equipment Corporation. Jej twórcą był wywodzący się z żydowskiej rodziny Zalman Shapiro. Przedsiębiorstwo zajmowało się dostarczaniem uranu do amerykańskich reaktorów nuklearnych. Na początku lat 60. inspektorzy amerykańskiej Komisji Energii Atomowej zauważyli, że z jego magazynów wyparowało prawie 260 kg uranu. Sprawą natychmiast zajęło się FBI. Taka ilość uranu spokojnie wystarczyłaby do zbudowania co najmniej 10 bomb nuklearnych. Śledztwo przez długi czas nie przynosiło jednak żadnych rezultatów. Shapiro co prawda przyznał się do utrzymywania kontaktów z doradcą naukowym w izraelskiej ambasadzie Abrahamem Hermonim, jednak Amerykanom brakowało dowodów na to, aby w jakikolwiek sposób przekazał Tel Awiwowi potrzebny do budowy bomby uran. Miesiące obserwacji, a w tym również zamontowane w jego domu podsłuchy, nie naprowadziły agentów FBI na żaden konkretny trop. Ówczesny dyrektor CIA Richard Helms był jednak zdeterminowany. We wrześniu 1968 roku do Apollo przyjechał Abraham Hermoni razem ze współpracownikiem Mossadu Rafi Eitanem oraz przedstawicielem izraelskiego kontrwywiadu Abrahamem Bendorem. Aby nie wzbudzać podejrzeń w zgłoszeniu do amerykańskiego rządu, podali się za izraelskich chemików. Choć Amerykanie pozwolili im na przyjazd, to podczas wizyty stale obserwowało ich FBI. Mimo że agenci nie zdobyli żadnych dowodów, to wiele wskazuje na to, że to właśnie od Shapiro Izraelczycy pozyskali uran. Równocześnie Blumberg współpracował też z Arnonem Milchanem, prowadzącym firmę zajmującą się handlem chemikaliami oraz nawozami sztucznymi. W przeszłości pomógł również amerykańskiemu wywiadowi zbudować stację nasłuchową w Iranie. Dla CIA był więc wiarygodnym współpracownikiem. Tymczasem Milchan w 1972 roku kupił wirówki, które w przeszłości posłużyły Izraelczykom do skonstruowania urządzenia potrzebnego do wzbogacania uranu. Wcześniej w tej sprawie skontaktował się z nim Blumberg. Milchan, aby zdobyć wirówki, nawiązał relację z naukowcem z konsorcjum o nazwie Urenco. Międzynarodowa firma specjalizowała się w produkcji tego typu urządzeń.
Izraelski agent wiedział, do kogo w tej sprawie się udać. Plotki o tym, że rozmawiający z nim naukowiec przyjmuje łapówki, były powszechnie znane. Aby pozyskać źródło informacji, wystarczyło zapłacić mu 25 tysięcy dolarów. Następnie skorumpowany badacz otrzymał instrukcję od izraelskiego wywiadu. Wszystkie istotne dokumenty miał przynieść do domu, a następnie zostawić otwarte drzwi i wyjechać na weekend. Agenci Mossadu mogli więc bez żadnych problemów przez kilka godzin obfotografowywać ściśle tajne dokumenty. W poniedziałek naukowiec odniósł je do pracy, nie wzbudzając żadnych podejrzeń. Pozyskane wtedy informacje pozwoliły Izraelczykom rozpocząć pracę nad wzbogacaniem fluorku uranu, co w przeszłości miało doprowadzić do uzyskania rozszczepialnego materiału potrzebnego do produkcji bomby atomowej. Współpraca z Milczanem na tym się nie zakończyła. Dzięki niemu w 1973 roku Izrael uzyskał zapalniki do broni nuklearnej. W przeszłości współpracownik izraelskiego państwa został producentem filmowym. Spod jego ręki ukazały się takie filmy jak Król komedii Martina Scorsese, Człowiek w ogniu Tony'ego Scotta oraz Ad Astra z Bradem Pittem w roli głównej. W czerwcu 1967 roku między państwami arabskimi a Izraelem wybuchła kolejna wojna nazywana później sześciodniową. Podczas kryzysu na szczytach izraelskiej władzy stale dyskutowano o potrzebie zbudowania własnej bomby nuklearnej. Premier Ben Gurion chciał, aby powstała ona jak najszybciej. Na kilka dni przed wojną powstał specjalny zespół złożony z 12 osób. Pierwsze rezultaty prac izraelskich naukowców nie były jednak w pełni zadowalające. Bomba, która wtedy powstała, była na tyle duża, że nie mieściła się w żadnym pocisku. Zrzucenie jej z samolotu też nie wchodziło w grę. Pojawił się więc plan, aby przetransportować ją na ciężarówkach i umieścić na górze Synaj. Ewentualna detonacja miała przerazić agresora. Do wybuchu jednak nie doszło, ponieważ Arabowie ostatecznie ponieśli w tej wojnie całkowitą klęskę. W kolejnych latach w Waszyngtonie wielokrotnie podejmowany był wątek izraelskiej bomby nuklearnej. Już w połowie lat 70. CIA twierdziło, że Izrael może mieć nawet 10 niszczycielskich bomb. Do pierwszej detonacji izraelskiej bomby atomowej doszło dopiero w 1979 roku. Do próbnego wybuchu doszło nad Oceanem Atlantyckim na zachód od Republiki Południowej Afryki. Miejsce nie było przypadkowe. Tel Awiw od lat współpracował militarnie z rządem RPA. Na ten moment Izrael dysponował pociskami z głowicami atomowymi o nazwie Jericho. Tymczasem Benjamin Blumberg przez lata stał się dla izraelskiego wywiadu jednym z najskuteczniejszych współpracowników. Choć jego codzienna praca miała najwyższy status tajności, to jego nazwisko w gabinetach Mossadu wzbudzało i wzbudza do dzisiaj powszechny podziw. Jak potencjał nuklearny Izraela rozwijał się na przestrzeni kolejnych dekad, to temat na osobny odcinek serii Powojnie.
Ja tymczasem dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrybowania kanału i zakupu mojej książki na stronie powojnie.sklep.pl. Do usłyszenia.